Hej, Liski. Tata Mariusz zaprasza na niedzielę z serwisem miasto dzieci. Celina Zubrycka, historia Kota, ale nie w butach, część trzecia. Świat za rogiem. Mruczek wyruszył, gdy mama i rodzeństwo zasnęli po śniadaniu. Przez chwilę wątpił w swój plan, ale postanowił wytrwać. Wyszedł z pokoju, minął kuchnię, przez szpary w uchylonych drzwiach przecisnął się na dwór. Nigdy tu nie był. Oślepiło go najpierw wiosenne słoneczko, potem ciepły wiaterek podrapał w nosek tak, że zaczął kichać. W powietrzu aż bulgotało od zapachów, dźwięków i obrazów. Ale dziwy! Zamruczał kotek i stał i patrzył, bo chciał wszystko zapamiętać, a potem wymruczeć mamie i rodzeństwu. Na widok małego mruczka przybiegła gęś i piesek. Krzyczeli na malucha, który się przestraszył i zaczął uciekać. Miał wrażenie, że pędzi jak błyskawica. Nagle znalazł się w miejscu, gdzie nie było już gęsi i psa. Odetchnął z ulgą, ale tylko na chwilę. O tym nie chcę mruczeć, powiedział do siebie. Najgorsze było jednak to, że nie wiedział, gdzie jest. Domu nie widać i wszystko obce, nieznane. Zgubiłem się. Wymruczał żałośnie i znowu ruszył przed siebie, bo chciał znaleźć drogę. Marzył, by wrócić do mamy. Długo wędrował, był zmarznięty, głodny i zmęczony. Skulił się pod płotem i płakał. Znalazły go dzieci i zabrały do domu. Byli to Basia i mat. Zaopiekowali się małym mruczkiem, pokochali. U nich odnalazł rodzinny dom, który zgubił, bo nie w porę i bez zgody mamy wyruszył w świat. Koniec. Basia i Mat skończyli swoją opowieść byli z siebie dumni ich kochany kotek ma teraz swoją przeszłość a może warto ją zapisać zapytał Mat zaraz przyniosę zeszyt i długopis odpowiedziała Basia a jak skończymy wymyślimy następną pewnie powiedzieli prawie jednocześnie Hej Lisku, czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś. Do usłyszenia.